Cześć, dzień dobry, witam Was. Z tej strony Justyna, na YouTubie Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się znowu na tym kanale. Tym razem nie jest to filmik z prognozą miesięczną, ale filmik z serii Pick a Card, wybierz kartę, zatytułowany Po co mi ta miłość? W związku z tym, że nadchodzi czas walentynkowy i standardowo w tym czasie więcej naszej uwagi poświęcamy naszym najbliższym relacjom, naszym relacjom partnerskim, przychodzę do Was właśnie z propozycją filmiku Wybierz kartę. Na stole widzimy trzy talie i każdą z nich rozłożę rozkład na 5 kart, w którym będziemy sprawdzać stan obecny relacji, to jak możecie wnieść więcej miłości czy uczuć do tej relacji, czego ta relacja Was uczy, co powinniście zostawić, odpuścić w tej relacji i ostatnia karta będzie pokazywać najbliższą przyszłość relacji. I kochani, co do zasady to jest filmik dedykowany dla relacji romantycznych, natomiast jeżeli ktoś chciałby z tego skorzystać do relacji przyjacielskiej czy do jakiejś początkującej relacji, to jak najbardziej śmiało. Teraz, kochani, zamknijcie proszę oczy, weźcie głęboki wdech do serca, przywołajcie postać, obraz osoby, co do której chcielibyście sprawdzić stan Waszej relacji, sprawdzić, po co Wam ta miłość i z wydechem wypuśćcie. Otwórzcie oczy i sprawdźcie, która talia Was woła. W opisie filmiku będzie czasówka, więc jeżeli wybraliście talię 2 lub 3, to możecie od razu do niej przeskoczyć. Dodam jeszcze, że jeżeli macie pytania indywidualne, czy to o relacje partnerskie, o rady, wskazówki, ostrzeżenia, czy pytania o to, kiedy znajdziecie miłość, czy jakiekolwiek inne pytania, to standardowo zapraszam do kontaktu indywidualnego przez moją stronę internetową www.paniodtarota.pl. A teraz przejdźmy już do prognozy. Dobrze, kochani, to już przechodzimy do czytania dla osób, które wybrały talię numer 1, rozkład Po co mi ta miłość?
Dobrze, kochani, to spójrzmy, co karty podpowiadają dla osób, które wybrały rozkład stali numer 1, rozkład Po co mi ta miłość? I zanim przejdę do interpretacji, to tylko jeszcze chciałam podkreślić, żebyście pamiętali, że to jest rozkład ogólny. Weźcie z niego to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami nie rezonuje, bo tak jak zawsze jest to rozkład robiony dla naszego najwyższego dobra. I patrząc tutaj całościowo, mam takie poczucie, że tutaj jest trochę historia o tym, w jaki sposób można się w ramach pary, w ramach partnerstwa bardziej wspierać i grać do wspólnej bramki, być dla siebie wtedy, kiedy każdy z Was tego potrzebuje i odpuszczać w tych momentach, kiedy być może po prostu warto odpuścić i nie zaogniać sytuacji. To jest taki ogólny ogląd, ale spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Na kartę stanu obecnego relacji mamy siódemkę buław i ta karta może właśnie wnosić, że tutaj macie poczucie jakiegoś oddzielenia, tego, że być może w ramach tej relacji, o której pomyśleliście, każdy z Was przeciąga linę w swoją stronę, że tutaj nie ma zgody, jest pewien rodzaj frustracji, szarpania, boksowania się z rzeczywistością, napotykacie w tej relacji jakiś opór. Tutaj ta energia może nie płynąć lekko, łatwo i przyjemnie, tylko dosłownie być może pewne uzgodnienia, pewne ustalenia trzeba w cudzysłowie wyszarpywać. Tutaj możecie też mieć takie poczucie, że pewne wartości, które dla Was są istotne, mogą być przez drugą stronę atakowane. Natomiast w mojej praktyce ta karta bardzo często podpowiada, żeby sprawdzić samemu ze sobą, czy ja się też jakoś nadmiarowo nie uruchamiam, czy być może tutaj nie jestem w pewnych kwestiach super czuły czy czuła na pewnego rodzaju zachowania i czy też nie przereagowuję, bo czasami tak może być, że to, co robi druga strona, może być jeszcze w jakiejś granicy neutralności, natomiast ja ze względu na to, że to narusza właśnie jakieś dla mnie bardzo ważne rzeczy, już tutaj czuję się atakowany czy atakowana. Warto ze sobą sprawdzić. Natomiast no tutaj jest takie poczucie oddzielenia, to, że właśnie każdy w cudzysłowie gra do swojej bramki i to, co karty by podpowiadały jako remedium na tą sytuację, jako taką podpowiedź, jak można więcej miłości wnieść do danej relacji, to jest dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów to jest taka karta, która stawia na budowanie bliskości, na budowanie poczucia wspólnoty poprzez spędzanie satysfakcjonującego, karmiącego emocjonalnie czasu razem. I to się, kochani, różnie może manifestować. Być może to będzie wspólny spacer całą rodziną. Być może to będzie jakiś czas 1 na 1. Być może to będzie 15 minut pełnej uważności, ciepłe słowo przy wyjściu albo na wejściu do domu.
Ja tutaj podaję przykłady, natomiast całościowo to się dla każdego różnie może materializować. Natomiast ta dziesiątka kielichów stawia na dobrą rodzinną atmosferę, na budowanie takiej atmosfery, na budowanie jakiegoś kameralnego kręgu, w którym my się czujemy bezpiecznie, w którym te emocje płyną, w którym mamy poczucie wspólnoty i tego, że ta druga strona jest tam dla nas, jest tam po to, żeby nas wspierać. Więc być może warto świadomie w najbliższym czasie takie momenty zaplanować, bo one też długofalowo tą relację mogą budować, wspierać i rozwijać. I jeżeli chodzi o to, czego ta relacja może Was uczyć, to tutaj mamy Króla Mieczy. I ten Król Mieczy po pierwsze jest historią o komunikacji i to się może odnosić do tej siódemki buław, że jeżeli Wy już macie takie poczucie, że właśnie jakieś Wasze wartości są atakowane, to być może po pierwsze warto sprawdzić ze sobą, czy faktycznie tak jest, a potem jak już trochę ochłoniecie, to wrócić z komunikacją do Waszego partnera, do Waszej partnerki, sprawdzić, jak on to widzi, jak ona to widzi, uspójnić perspektywy. Ponadto ten Król Mieczy też może tutaj wnosić jakieś długofalowe planowanie, myślenie analityczne, takie strategiczne podejście do relacji. Zastanawianie się być może też właśnie wspólnie, jakie są nasze długofalowe plany, jak możemy tutaj pogodzić nasze wspólne interesy w ten jeden interes partnerski, rodzinny. Król Mieczy jest o mądrej analizie, o mądrej komunikacji, o wyciąganiu wniosków i o strategii, ale też o wyciąganiu doświadczeń, bo w tym partnerstwie ta komunikacja taka codzienna też będzie, kochani, bardzo istotna, więc tutaj tego ta relacja może Was uczyć. I w karcie tego, co warto odpuścić, mamy asa buław i ten as buław po pierwsze podpowiada, że warto by było odpuścić jakieś takie impulsywne działania, takie trochę działania na zasadzie akcja-reakcja, bo jeżeli przyjrzymy się tej karcie, no as buław to jednak jest pałka. Pałką można dać komuś po głowie, szczególnie właśnie na zasadzie akcja-reakcja. Na przykład ktoś może przyjść do domu spóźniony i my zanim w ogóle wyjaśnimy, skąd to się wzięło, to już tutaj przystępujemy w cudzysłowie do jakiegoś werbalnego ataku. I tutaj Król Mieczy raczej by podpowiadał, żeby na spokojnie ustalić przyczyny, przegadać tą sytuację, niż właśnie działać jakoś impulsywnie. Więc odpuszczenie tej impulsywności, jakichś takich działań na zasadzie bycia w gorącej wodzie kąpanym, karty by tutaj podpowiadały. Ponadto ten as buław w negatywie też nie poleca przyspieszania pewnych działań. Jeżeli w warstwie werbalnej macie już jakiś plan, coś uzgodniliście, to nie ma sensu tego przyspieszać i tego tutaj jakoś ciśnieniować przez dokręcanie śruby.
Dodatkowo wiem, że ten przekaz nie jest do wszystkich, natomiast droga osoba oglądająca, gdyby było tak, że chodzą Ci po głowie jakieś myśli o skoku w bok, o jakimś romansie, to też karty raczej by polecały to odpuścić i skupić się właśnie na budowaniu bliskości, zaangażowania w ramach tego partnerstwa, tej rodziny, którą już masz. I jaki jest najbliższy krok, najbliższa przyszłość relacji? I tutaj mamy Króla Kielichów i ten Król Kielichów wnosi, że po zrealizowaniu tych wskazówek od kart może nastąpić taki moment właśnie powstania jakiejś większej bliskości, odnalezienia większego wsparcia emocjonalnego w partnerze czy w partnerce. Może nastąpić też i w ogóle poprawa tego, co postrzegamy jako dojrzałość emocjonalną w relacji. Być może tutaj będzie więcej zaufania, bliskości, jakiegoś wspólnego określania celów, takiego poczucia po prostu bezpieczeństwa emocjonalnego, bo ten Król Kielichów też jest mocno o tym, że on potrafi wsparcia emocjonalnego udzielić, kiedy jest to potrzebne. On się tutaj opiekuje mądrze emocjami, nie tylko swoimi, ale też otoczenia. Potrafi być empatyczny, kiedy trzeba i wrażliwy na potrzeby innych. Więc całościowo patrząc, dla mnie ten rozkład jest o takim zasypywaniu pewnego oddzielenia, które być może się do tej relacji wkradło, poprzez celebrowanie wspólnych chwil, po to, żeby tutaj większą bliskość zbudować. Tak to dla Was, kochani, wygląda. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego rozkładu, a jeżeli potrzebujecie rozkładu dla siebie, to zapraszam do kontaktu indywidualnego. I przejdę już do rozkładu numer 2. Dobrze, kochani, to sprawdźmy, co dla osób, które wybrały talię numer 2. Dobrze, kochani, i spójrzmy na rozkład Po co mi ta miłość z talii numer 2. Patrząc całościowo na te karty, mam takie poczucie, że być może osoby, które wybrały ten rozkład, chciałyby z tej relacji, o której pomyślały, uzyskać coś, czego ta relacja na dłuższą metę nie może im dać. I całościowo ta relacja może być dla Was, kochani, lekcją przy ustalaniu priorytetów, przy ustalaniu tego, jak Wy się w ogóle w relacjach partnerskich, czy być może przyjacielskich, chcecie na dłuższą metę czuć. I spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo.
Na stan obecny mamy siódemkę mieczy i to jest karta, która wnosi jakieś półprawdy, fałsze, przemilczenia. Tutaj nie wszystko może być nazwane. W tym waszym metaforycznym, relacyjnym pokoju jest jakiś duży różowy słoń, natomiast żadne z Was nie chce o nim mówić, nie chce powiedzieć, że on tam stoi. Udajecie, że słonia nie ma. I to się, kochani, różnie może manifestować. Być może nie nazywacie tego, co między Wami jest. Być może nie afiszujecie się ze swoją relacją w stosunku do osób trzecich, a być może w ogóle unikacie mówienia o przyszłości jako jakiegoś niezręcznego tematu. Ponadto ta siódemka mieczy też może wnosić takiego złodzieja czasu i energii, więc mam takie poczucie, że ta relacja może Wam kraść dużo przestrzeni mentalnej, natomiast tutaj w cudzysłowie nie jest pokazany zwrot z inwestycji. I podpowiedź na to, jak możecie wnieść więcej miłości, uczuć do tej relacji, to pustelnik. I pustelnik prosi o sprawdzenie ze sobą, jakie Wy, kochani, macie priorytety, co jest dla Was ważne, czy ta relacja w ogóle odpowiada na Wasze głębokie potrzeby, czy ta relacja dostarcza Wam takich stanów emocjonalnych, w jakich długofalowo chcielibyście się znajdować w bliskiej relacji partnerskiej czy przyjacielskiej. Więc jeżeli oglądasz ten rozkład z talii numer 2, to warto się zastanowić, jakie rzeczy są dla mnie ważne w relacjach. Czy to, żeby partner, partnerka był dostępny emocjonalnie, żeby miał dla mnie czas, żeby być może był zaradny finansowo. I tutaj każdy może dojść do jakichś innych wniosków. Natomiast pustelnik prosi o dookreślenie tych rzeczy, też po to, żeby wiedzieć, w jakie relacje się nie pakować w przyszłości, jakich zachowań, kochani, chcecie unikać. Ponadto ten pustelnik też może wnosić taką prośbę, że jeżeli oglądasz ten rozkład, czujesz się sam, sama samotnie, to też pamiętaj, że jesteś sprawczy, sprawcza. Możesz też wychodzić z kontaktem do drugiej strony. I w karcie, czego uczy mnie ta relacja, mamy szóstkę mieczy. I ta relacja po pierwsze może Was, kochani, uczyć nabierania dystansu, być może do jakichś właśnie zachowań, których Wy doświadczacie w tej relacji, ale które nie są zachowaniami, których byście chcieli w relacji partnerskich doświadczać. Możecie tutaj do tych zachowań nabierać dystansu, uczyć się, że być może to nie jest o Was, to jest o drugiej stronie i Wy świadomie możecie dalej nie wchodzić w tą relację, możecie się na takie zachowania nie zgadzać. Możecie też uczyć się dystansu do obserwowania siebie, jak Wy na takie zachowania reagujecie, co one Wam robią na jakimś głębszym poziomie. Ponadto ta szóstka mieczy też prosi tutaj o stawianie na komunikację. Ale też ta szóstka mieczy może wnosić, że ta relacja będzie dla Was jakimś takim momentem przejścia. Po dookreśleniu sobie tych priorytetów możecie już w kolejne relacje wchodzić w inny sposób. One mogą się inaczej kształtować dzięki tej nabytej świadomości.
I to, co karty podpowiadają jako coś do odpuszczenia, do zostawienia w tej relacji, to jest piątka mieczy. I mam poczucie, że ta karta prosi o to, żeby się tutaj nie oszukiwać, żeby pozwolić sobie w cudzysłowie przejrzeć na oczy, być może dopuścić do siebie tą bolesną prawdę, że ta relacja może Ci nie dać tego, czego od niej oczekujesz. I to się może różnie manifestować. Być może ignorujesz jakieś czerwone flagi, które są gdzieś na horyzoncie, to co druga strona powiedziała wprost, że on czy ona nie jest zainteresowana długofalową relacją, że nie chce mieć dzieci, to się różnie może manifestować, natomiast to mogło zostać nazwane, to mogło wybrzmieć, natomiast mogło zostać zignorowane i ta karta na pozycji tego, co warto zostawić, właśnie prosi o to, żeby nie robić sobie złudzeń, że tutaj uda Ci się ją i jego zmienić, żeby nie oszukiwać samego siebie, żeby zrezygnować z jakiejś mylnej diagnostyki, bo całościowo patrząc na ten rozkład mam takie poczucie, że to może być jakaś relacja, po której Wy spodziewacie się rzeczy, których ta relacja po prostu może Wam nie dać. Ona tutaj bardziej rysuje się jako lekcja. Więc tutaj karty po prostu prosiłyby o dopuszczenie do siebie jakiejś prawdy, nawet jeżeli ona może być bolesna. I tak się też rysuje najbliższa przyszłość, bo tutaj mamy piątkę kielichów. Ta piątka kielichów może mówić o jakimś dyskomforcie. No bo żegnając się z nadziejami, coś tracimy, może nas to trochę boleć. Dopuszczenie do siebie tej prawdy też może wiązać się z jakimś gorzkim eliksirem życiowego doświadczenia do wypicia, bo w tej piątce kielichów my doświadczamy jakiegoś bólu, żalu, jakiejś goryczy. Tradycyjnie na tej karcie mamy 5 kielichów, z czego 3 są przewrócone i postać na karcie zazwyczaj koncentruje się na tych rozlanych kielichach, natomiast zapomina o tym, że po pierwsze, nawet jeżeli ta relacja tutaj nie wyjdzie, nie da Wam tego, na czym Wam zależy, to jest dla Was lekcją. Macie też w swoim życiu inne zasoby, które wnoszą dużo wartości. I jasne, warto do siebie dopuścić ten ból, ten żal, przeżyć go, ale zapamiętać te wnioski, które dzięki tej relacji możecie wyciągnąć po to, żeby później iść dalej już z nowym bagażem doświadczeń. Tak to dla Was wygląda i mam, kochani, poczucie, że ta relacja jest dla Was lekcją i trzymam kciuki, żebyście sobie pozwolili z niej wyciągnąć te wnioski, które pomogą Wam potem znaleźć się w pełniejszej, szczęśliwszej i bardziej dla Was satysfakcjonującej relacji. A jeżeli potrzebujecie rozkładu indywidualnego, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową. Dobrze, kochani, i spójrzmy na karty dla osób, które wybrały talię numer 3 w rozkładzie Po co mi ta miłość?
Dobrze, kochani, i spójrzmy na ten rozkład dla osób, które wybrały talię numer 3. Pamiętajcie proszę, że to jest prognoza robiona dla naszego najwyższego dobra, więc weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami nie rezonuje. I tutaj, jeżeli chodzi o stan obecny relacji, mamy Króla Mieczy. Król Mieczy to jest taka energia chłodna, analityczna, nastawiona na dane, na fakty. Ona się odcina od emocji, ona analizuje na chłodno pewne zdarzenia i patrząc całościowo, mam takie poczucie, że tutaj w tej relacji coś mogło dla Was, kochani, ostatnio tąpnąć. Mogliście mieć czy to jakieś nieporozumienie komunikacyjne, czy być może jakieś wspólne plany, zamiary nie poszły, nie udały się, coś się jakoś mogło zawalić i tutaj mogliście dojść do jakiejś relacyjnej ściany. I mam takie poczucie, że karta obecna pokazuje taką analizę, być może też nie do końca wspierającą, być może trochę szukanie winnych. To jest taki stan tego, że te emocje są odcięte. Tutaj w negatywie ten Król Mieczy może wnosić jakąś taką nawet raniącą komunikację i to, co karty podpowiadałyby jako remedium na tą sytuację, jako to, co może Wam wnieść więcej miłości do tej relacji, to Król Kielichów, czyli raczej taka postawa ciepła, empatyczna, współczująca sobie, drugiej stronie, nie szukająca winnych, tylko bardziej taka postawa zasilająca, skupiona na emocjach, na sercu, na tym, że jesteśmy być może w tym razem, że no trudno, zdarza się. Czyli więcej takiego ciepła zamiast chłodnej, analitycznej oceny, też taka świadomość, że w partnerze, w partnerce, w tej drugiej stronie możemy mieć wsparcie, że to jest osoba, która jest tam dla nas, która stoi za nas murem, która nas wspiera. Taka postawa jakiejś dojrzałości emocjonalnej, umiejętnego zaopiekowania emocji naszych, drugiej strony, ale też po prostu empatii. Może tutaj do tej relacji wnieść dużo ciepła, może wnieść więcej miłości. Może ta energia dzięki temu lepiej popłynąć. I to, czego ta relacja może Was uczyć, to jest rycerz monet. Rycerz monet to jest taka bardzo stabilna, bardzo ugruntowana energia. To jest taka energia kopytko za kopytkiem, powolna realizacja działań. Również takich działań bardzo praktycznych, pragmatycznych, takich działań mało sexy, takich działań codziennych, ale być może to właśnie w takich działaniach będziecie na co dzień odkrywać, że jesteście tam dla siebie. Jeżeli zmienicie ten chłodny styl komunikacji na bardziej empatyczną, wspierającą komunikację, to przy takich prostych, codziennych czynnościach możecie tą relację budować, bo rycerz monet też niesie ze sobą takie Przesłanie, że pewne rzeczy po prostu potrzebują czasu. Zaufania nie buduje się i nie odbudowuje się jak za pstryknięciem palcami. Na to po prostu potrzeba czasu i warto ten czas tej relacji dać. Warto być tam dla drugiej strony właśnie w takich prostych, codziennych czynnościach, bo rycerz monet wnosi: nie bój się iść powoli, bój się stać w miejscu. Więc ta relacja może Was nauczyć cierpliwości, tego, że relacje się buduje krok po kroku, ale też tego, że ta relacja może być szyta na Waszą miarę. I jeżeli chodzi o to, co warto zostawić, odpuścić, to tutaj mamy dziesiątkę mieczy. I tak jak powiedziałam, mam takie poczucie, że w tej relacji mogło być jakieś tąpnięcie relacyjne. I to się, kochani, różnie może manifestować. Czasami to będą jakieś zdarzenia materialne, coś nie doszło do skutku, coś, co planowaliście. Być może to były jakieś zdarzenia zewnętrzne, być może któraś strona zawaliła, być może to była kłótnia relacyjna. Tak jak powiedziałam, to się może w różny sposób materializować, bo ta dziesiątka mieczy wnosi po prostu zamknięcie pewnego cyklu. Doszliście do jakiejś relacyjnej ściany, coś tąpnęło i nie jest możliwe kontynuowanie tej ścieżki. I karty podpowiadają, żeby to odpuścić, bo prawdopodobnie jak słuchacie tego rozkładu, to coś Wam przychodzi do głowy i karty podpowiadają, żeby tą sytuację odpuścić, żeby odpuścić szukanie winnych, żeby odpuścić tutaj odcinanie się, łapanie dystansu, wchodzenie w jakieś oddzielenie, żeby raczej być w sercu, w emocjach, być w tym razem, szukać jakiejś nowej ścieżki. Natomiast to, co jest ważne przy dziesiątce mieczy, to warto wyciągnąć wnioski, warto się zastanowić, co następnym razem możemy zrobić, żeby to wyglądało inaczej. Natomiast całościowo mam takie poczucie, że po tym tąpnięciu możecie mieć jakiś nowy, relacyjny w cudzysłowie początek, bo tutaj mamy maga. Mag w pozytywie to jest kreator rzeczywistości, więc możecie chcieć jakąś nową rzeczywistość relacyjną kreować dla siebie, tworzyć podwaliny pod coś nowego. I do tego bardzo się przydaje ten rycerz monet, czyli te pragmatyczne działania, bo to, że mag coś wymyśli, że stworzy coś w świecie idei, to jest dopiero ten pierwszy krok. Potrzebujemy tego rycerza monet, który jest systematyczny, konsekwentny, wytrwały, idzie do celu nie bardzo szybko, ale właśnie bardzo skutecznie. Potrzebujemy tego rycerza monet, żeby ta wizja, która powstała w magu dla waszej relacji, dla jakiejś waszej nowej rzeczywistości relacyjnej mogła być uskuteczniona. I to jest wysokowibracyjne przesłanie, że tutaj będziecie jakąś nową rzeczywistość relacyjną dla siebie tworzyć.
Bo w negatywie ten mag też może wnosić, że tutaj być może część osób zdecyduje się na jakieś udawanie, że tematu nie ma, sprawy nie ma, obchodzenie tego tematu i jakieś takie przekłamania, manipulacje w rozmowach, żeby po prostu czegoś głębokiego nie dotknąć. Natomiast karty całościowo tego nie polecają, polecają raczej takie rozmowy z serca do serca, o emocjach, o tym, jak się czujecie i jakieś wspólne ustalenie planu naprawczego z poszanowaniem emocji obydwu stron, z tym, że obie strony się tutaj będą mogły dojrzałością emocjonalną wykazywać. Wtedy możecie dla siebie, kochani, właśnie tworzyć jakieś nowe podwaliny do tej rzeczywistości relacyjnej, jakąś nową rzeczywistość relacyjną możecie tutaj dla siebie kreować. Tak te karty, kochani, dla Was wyglądają. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy, a jeżeli macie pytania indywidualne, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową www.paniodtarota.pl. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!